Cześć i czołem, wszyscy miłośnicy Battlefielda oraz innych gier komputerowych. Dzisiaj przedstawię Wam nowy tryb rozgrywki zatytułowany Obliteration. Jest to tryb rozgrywki wprowadzony w Battlefieldzie czwartym. Trybu tego nie znajdziecie ani w Battlefieldzie drugim, trzecim. Dzisiaj przyjrzymy się temu trybowi. Powiem Wam szczerze, sam jestem ciekaw, jak będzie przebiegała rozgrywka w tym trybie. A więc popatrzmy może najpierw na stronę tytułową tego trybu. Widzimy teraz stronę tytułową tego trybu i przyjrzyjmy się, jakie on ma uwagi. A więc czytam. Zespół walczy o posiadanie bomby. Bomba musi być zainstalowana w nieprzyjacielskich celach i pierwszy zespół niszczący wszystkie nieprzyjacielskie cele wygrywa. Poniżej mamy oznaczenia. To jest tak. Oznaczenie mamy bomby tutaj, cele teamu, rozwinięcie bazy oraz cele wroga. Cóż, po zapoznaniu się z tymi uwagami nic nie pozostało nam innego jak przystąpić do walki i zobaczyć w praktyce, jak wszystko to wygląda. Wkraczamy na pole bitwy i przystępujemy do nowego trybu rozgrywki. Ustawiam sobie teraz tu team. Widzimy tutaj mapę i skaczę jako spadochroniarz. Pięknie lecę. Prawda, widzę niebieskie te kwadraciki. To są te mojego teamu punkty, które teraz, prawda, są oznaczone jako niebieskim kwadracikiem. Zobaczymy, co będzie się później działo. Podbiegnę do tej barierki, ją podniosę sobie. Nie wiem po co, tak dla zabawy. I biegnę dalej. O, i proszę bardzo, już rozgrywka się rozkręca. Widzimy lokalizację bomby. I co? I biegnę teraz do tej bomby. Ona tyka. Słyszymy ją. Prawda? Jest. Podbiegam. I co? Chytam ją. Bomba jest moja, nikogo innego. I co? I widzę teraz tak. Moje punkty się nie zmieniły, a punkty przeciwnika zamieniły się na takie niebieskie strzałki i to są te cele wroga. I teraz co? Widzę odległości do tych celów. No widzę, są odległości spore, to jest około czy ponad 200 metrów, w zależności gdzie sobie, który cel sobie wybiorę. I co zrobimy? Może nie tędy, bo to przez widę nie pobiegnę przecież, tylko muszę ominąć budynek. Jakiś widzę brachu za mną biegnie, ale to dobrze, bo mi zawsze pomoże tutaj, jakbym trafił na jakiegoś przeciwnika. I co? Na razie nie ma się na czym zastanawiać. Widzę, najbliższe jest coś chyba 150 metrów. Biegnę. Widzę, brachu za mną cały czas biegnie.
Pewnie jakby mnie zastrzelili, to by po mnie chciał przechwycić tą bombę. No ale zobaczymy. Może mi się uda dobiec do celu. Na razie biegnę, ile mam sił w nogach. 50 metrów, prawda? Cel się zbliża, przeciwników nie widzę żadnych. No na razie wszystko jasne i przejrzyste. A więc mamy ten punkt. I teraz co z nim robię? O, komputerek. I jest. Tu go naciskam E i instaluję bombę. I co teraz? Syrena buczy. I co ja robię? <laughs> Przyglądam się, obserwuję. I co robimy? Nic się nie dzieje. Aha, no nic się nie dzieje. No bomba wybuchła i killed in action. Poszłem do nieba. No dobra, ale widzimy teraz, były przedtem 3 punkty przeciwników. Teraz są 2, prawda? A tam, prawda, ja, trupia czacha, to ja. Dobra, teraz zrobimy sobie, pójdziemy do jakiegoś pojazdu. Może do czołgu. Dobra, proszę, czołg zniknął. To idzie, wsiądziemy do tego jadącego czołgu. I dobra, czyli mniej więcej już wiemy, jak wygląda mniej więcej ta rozgrywka, prawda? Jeden punkt żeśmy już zniszczyli. I co? I teraz lokalizacja bomby, prawda? Jest, bomba została ustalona, pozycja tej bomby. I jedziemy do tej bomby. Prawda, jedziemy. No na razie powiem wam, że fajnie, że ten tryb został wprowadzony. Zawsze to jest jakaś, prawda, nowość, coś ciekawego, nowego. Prawda, powód do dumy dla firmy DICE, że coś tu nowego też wprowadziła w tych trybach. Dobra, podniesiemy, opuścimy tą bramkę. Dobra, co ja zrobiłem? Podniosłem. Dobra, jeszcze raz. Dobra, wskakujemy i jedziemy. Jest, widzimy tą bombę tam pod tym, powiedzmy, hotelem. Jest, tak jest, atakujemy ten punkt. Tylko że tam jest czołg. No, widzę, że nie będzie łatwo. Nie będzie łatwo, ale sobie jakoś poradzimy. Dobra, brachu, ty ostrzeliwuj, a ja tam cóż, no. Ile sił w nogach mam i biegnę. Może mi się uda, ale chyba mi ktoś ostrzeliwuje. Ślady krwi krew mi zalewa kask. No ale jest, chyba dobiegnę i się wszystko uda. Jest, chyciłem po raz drugi bombę. Mam bombę. Dobra. Słyszę, jak tam ci Chińczycy wykrzykują coś. Ja jestem dzisiaj Amerykaninem. Dobra, może się uda, ale ktoś mnie tu ostrzeliwuje. Nie będzie łatwo dobiec do tego czołgu. Tak by było najlepiej. Dobra, no może zaryzykuję. Nic innego mi nie pozostało. Dobra, biegnę. Może się uda. Słyszę, strzelają do mnie z całych sił. Nie wiem, gdzie oni są. Dobra, brachu. To co, cóż, musisz mnie podwieźć, nie ma siły. Podwoź mnie. Brachu, tam sobie ostrzelasz później. Mnie podwieź do tego punktu. Jedziemy. Dobra. Jedziemy. Mamy punkt około 200 metrów.
No powiem wam, że a wszystko elegancko idzie mi jak na razie. <laughs> Jestem z tego trybu zadowolony. Nie dlatego, że mi dobrze idzie, ale jest to taki łatwy, czysty, przejrzysty tryb. No i co? Widzę. Pewnie jakby było więcej wrogów, to rozgrywka była na pewno trudniejsza. Powiedzmy, ci wrogowie już tu na przykład mogliby czyhać na mnie w tych punktach i prawda, i mogliby mnie unicestwić. Przez to, że ich tu nie ma, prawda, no wszystko jest gładko i przejrzyście, prawda? Dobra, czyli już wiem teraz, że bomba ta wybucha. Odsunę się troszeczkę, nie wiem w jakiej jest odległości. Leżę i obserwuję. Widzicie? Bomba wybucha, ale i tak byłem za blisko. Bo powinien był dalej. Na szczęście mam apteczkę, rzuciłem sobie apteczkę i co? No i dobrze, no pięknie, zniszczyłem dwa punkty. Został jeszcze jeden punkt wroga. A więc teraz co? Czyli ustalamy pozycję nie lampy, tylko bomby, prawda? Mam tu mapę rozgrywki, bomby tej nie widać, prawda? Lokalizujemy teraz nową bombę. Ten tryb rozgrywki ma się odbywać w trybie 64-osobowym, czyli 32 drużyny na 32 drużyny. I gdyby na przykład było tylu zawodników, to ta walka byłaby tu zacięta, prawda? W tym momencie te przeciwne drużyny mogłyby się nawzajem likwidować. I dzisiaj jest to oczywiście o wiele łatwiej. A tymczasem my sobie tu gadu gadu i proszę bardzo, mamy zlokalizowaną bombę, nową bombę. Ona jest na wierzchołku tego wieżowca, a więc czeka nas daleka droga. Spróbuję jeszcze raz, może mi się trzeci raz uda przejąć tę bombę. No biegnę. Widzę, no przeciwników nie ma, nikt mi tu nie powinien przeszkodzić. Zobaczymy, może wszystko się uda. Zastanawiam się, czy gdyby tych przeciwników było więcej i chyba tak jest i tak by było. Po prostu my byśmy, obydwie drużyny walczyłyby o tą bombę. Tak przypuszczam, żeby tak rozgrywka ta wyglądała. I prawda, drużyna, która przejęłaby tą bombę, mogłaby ją wtedy ulokować, zainstalować u przeciwnika. Na ten moment jest to walka taka <clears throat> monotonna. W ogóle drużyna przeciwna nie istnieje, ale tak jak mówiłem wam wcześniej, w dniu dzisiejszym nie o to chodzi. Chcemy dzisiaj jedynie się nauczyć, jak wygląda to rozgrywka, ponieważ jak wiemy, tej rozgrywki nie było ani w trybie Battlefieldzie drugim, ani w Battlefieldzie trzecim.
Mamy kolejny punkt. Zostało nam około 60 metrów, 50 już metrów. Prawda, biegnę. Gdyby był pełny skład drużyny przeciwnej, wyobrażam sobie, że oni wtedy by mogli tutaj, prawda, wszyscy ulokować się w tej bazie i, prawda, ja z tą bombą musiałbym się tu przedzierać, walczyć, cała moja drużyna, żeby przebić się do tego punktu. No na pewno ta walka wtedy by byłaby bardzo zacięta i być może myślę, że ten tryb nawet by był najbardziej taki krwawy. Mam nadzieję, że ten odcinek z tym nowym trybem rozgrywki coś nas nauczył. Wyciągniemy z tego jakieś wnioski i będzie nam po prostu już podczas prawdziwej walki łatwiej. Na tym Wam dziękuję i zapraszam na moje kolejne odcinki poświęcone Battlefieldowi oraz innym grom. Na tym dziękuję.